Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Geometrycznej Góry. Z tej strony Karimiri i mam wiadomość, że ta taktyka, którą wykorzystałem, czyli odsunięcie się od poprzedniego miejsca, gdzie stworzyłem mapę o dwieście pięćdziesiąt sześć kratek, najwyraźniej działa. Udało mi się również zrobić dokładnie to samo z naszymi bagnami, które są gdzieś tu. Strasznie słabo to widać, będę musiał popracować trochę nad tym pomieszczeniem. Ale najwyraźniej działa to jak marzenie, czyli odsuwamy się z miejsca, gdzie stworzyliśmy mapę dwieście pięćdziesiąt sześć kratek w dowolnym kierunku i tworzymy nową mapę i tam ją powiększamy jeden raz i najwyraźniej to działa, przynajmniej te tutaj takie kreski, jak widzicie na przykład w tym miejscu, e, chociaż kurczę, prawdę mówiąc, to chyba nie jest ta kreska, tu się góra kończy. Czyli jednym słowem to nie jest aż tak zauważalne, żeby się rzucało, czyli mapa jest w miarę kompletna, nie jest specjalnie poprzesuwana, no może odrobinę coś tam, takie teges, ale jest to na tyle drobne, że tego nie widać, czyli mamy już od miejsca, gdzie stoimy, lewą dolną połówkę, teraz się będę musiał zająć całą resztą. A, i zauważyłem, że mi znikają ramki z obrazów. Nie wiem czemu. Po prostu znikają. Znaczy zniknęły mi dwie, a resztę zdjąłem, mam w kuferku. Ale dzisiaj nie tym się będziemy zajmowali. Dzisiaj będziemy walczyli z magazynem. Dzisiaj będzie, zaczniemy budować tutaj magazyn. I też jeszcze jedna rzecz, o której tak trochę, o której trochę nie pomyślałem, bo albo dobra, co mnie to obchodzi. Tak. Poprzednio wspomniałem wam, że magazyn będzie ukryty, jako że też w międzyczasie wypłynęły pewnie pewne problemy z oświetleniem, z tym takim dyskretem niestety tutaj zagościła dynia na suficie, tylko po to, żeby się tego problemu pozbyć. Może kiedyś coś innego wymyślę. Okazuje się, że będziemy musieli zrobić prawdopodobnie całą podłogę w magazynie z półpłytek, tylko po to, żeby na wszelki wypadek nic się na nich nie spawnowało, bo wbrew pozorom tutaj nie chciałbym mieć żadnych, absolutnie żadnych mobów, czyli taka będzie panował taki półmrok i tylko podświetlone będą ściany, gdzie będą stały przedmioty. Zobaczmy, czy dam radę to zrobić jakoś inteligentnie. Mm, jak? Oczywiście na początku będzie strasznie ciemno i w ogóle i taki będzie efekt końcowy, no ale cóż. Mm, tak, zrobiłem sobie siekierę z Efficiency Unbreaking. Jej, ale, ale to śmiga. E, dobra, teraz jak to wygląda? Jak to są, jak to tam poziomy? Tu jest, w progu jest siedem, sześć, oj, coś będzie trzeba tutaj wymyśleć. Jednak te ukryte oświetlenie tutaj pod spodem się absolutnie nie sprawdza, bo jak je tylko zakryjemy, to szlag trafia wszystko. Może i efekt takiego Poblasku jest, ale nie jest on na tyle, na tyle dobry, żebym chciał go zatrzymać. I teraz co następuje? Myślę, że musimy wykopać odrobinę więcej miejsca za ścianą, jak również trochę miejsca pod podłogą, ponieważ cała, cała ta konstrukcja właściwie... Kurczę, mógłbym się trochę bardziej przygotować do tego odcinka. No ale dobra. Powiedzmy, że na początek zrobimy to z jedną ścianą, wszystko. Ponieważ... Aha. Aha. Mm, hmm. Czyli to też nie do końca będzie tak, jak sobie wymyśliłem. Tutaj będzie się musiało znajdować jednak, mimo wszystko, podniesienie. Bo inaczej zepsuje nam się efekt. I, ale nie martwcie się, w tym miejscu nie będzie problemu ze spawnowaniem się mobów, bo tutaj będzie wystarczająco jasno. I teraz co następuje? W tym miejscu umieszczamy, tak, tu nie będzie nic. Tutaj będzie, tutaj będą pistony. Tak. Od razu je sobie zacznę rozmieszczać, aby wiedzieć co i gdzie. Tu będą dwa. Tu będą kolejne. Zobaczmy, czy pomieszczenie jest wystarczająco głębokie. Bo to jest tak, tu będą pistony, na których będą stały odwrócone, znaczy odwrócone, zwykłe schodki. W taki oto sposób. Tutaj będzie piston, na którym będzie stało yy, raz, w sumie wystarczy tyle, tak, dwa, dwa. Będą stały crafting table. Tutaj jedna sztuka na początek. O, tak, jedna sztuka crafting table'a. Następnie znowu dwa pistony. Ile tu jest? Tak, tak. I kolejne dwa pistony. No i tutaj jak zwykle crafting table w tym miejscu. W tym miejscu zwykłe, ups, nie trafiłem, zwykłe schodki, czyli jedno y, pomieszczenie musimy tutaj odrobinę to przynajmniej powiększyć. Czyli już mniej więcej wiemy. Y, no wiecie co? Jeszcze inaczej zrobimy. W ten oto sposób. Wtedy się w ogóle nie będziemy musieli przejmować, że będzie nam się coś mogło zespawnować. Bo i, sto, i te crafting table będą zakryte i wszyscy będą szczęśliwi, bo ich nie będzie widać. Czyli yy, tu będą, a tu są dwa, czyli tutaj mamy koniec pomieszczenia, czyli tu musimy postawić zwykły kamień. Teraz yy, wypadałoby zejść pod podłogę, aby zacząć yy, układać powolutku redstone. Musimy odsłonić odrobinę te pistony. Tak, tylko odrobinę. Myślę, że zrobimy ta... Aha, nie będziemy mogli tutaj mieć światła, czyli to wszystko będziemy musieli yy, zakitować w momencie, kiedy zakończymy robotę.
I co następuje? Dwa kamienie tu, dwa kamienie tu i, i tutaj jeszcze jeden. Tak. Ups, nie schodek. Zwykły cobblestone. I następnie, no właściwie tu można tak zrobić. Te pistony nie będą istotne. Teraz potrzebujemy repeaterów na drugim tiku. Tak, tak i tu. Następnie czerwony proszek, który będzie przechodził tędy. Ten czerwony proszek będzie odpowiedzialny za podnoszenie tych pistonów z podłogi. I na razie to w tym miejscu zostawimy. Teraz musimy skoncentrować się na drugim rzędzie i, i trzecim rzędzie, które będą w tym miejscu i które też są bardzo istotne, ponieważ chcę, aby wszystko było schowane w ścianie, żeby absolutnie do momentu, kiedy nie chcemy, yy, tych skrzynek nie było widać. Co prawda jeszcze się trochę nad tym zastanawiam, ale dobra, powiedzmy, że tak. To zakitujmy. Teraz by się przydały świecące dynie. Pytanie, pytanie, gdzie one są? Tu gdzieś były. O, mamy jack-o-lanterny. Tu będą dwa, tu będą dwa i tu będą dwa, bo tutaj będą stały właśnie, będzie stał właśnie dolny, dolny rządek skrzyń. W taki oto sposób. Plus teraz musimy poustawiać dodatkowo jeszcze parę rzeczy. Ajajaj. Zabrać mi tutaj ten redstone. Hmm, gdzie my jesteśmy? Teraz sticky pistony. Chcę, aby sticky piston był tu i tu. Dodatkowo tu i tu, tu i tu. I tak samo dwa w tym miejscu. I następ- co następuje? Następnie, następnie, następnie tutaj będzie znajdował się schodek zwykły. Znowu na tym pistonie. Tak i tak. I nie okłamujmy się, tutaj też będzie zwykły schodek w którymś momencie <laughs> i podobnie będzie z tej strony. Jednak na razie myślę, że nie ma co go tutaj ustawiać, bo ten cobblestone też się za chwilę stąd zmyje. Następnie w tym miejscu będą schodki znajdowały się odwrócone. Nie, nie, okłamałem was. W tym miejscu nie będą znajdowały się odwrócone schodki, przynajmniej nie takie i nie w ten oto sposób, ale żeby je postawić, yy, musimy odrobinę zaimprowizować.
Bo tutaj muszą znajdować się schodki drewniane, imitujące bloki z drewna sosnowego, czyli robimy o taki, taki, taki manewr. Trochę, trochę cała budowa tego mechanizmu jest skomplikowana, ale tylko i wyłącznie dlatego, że niestety musimy operować, no właśnie, nie sprawdziłem tego nigdy. Nie, to się nie uda. Czyli z shiftem nie można postawić schodków w drugą mańkę. Czyli robimy tak. Tutaj również. I okej, dobra, to już mniej więcej wystarczy. Teraz, teraz potrzebujemy prawdziwego drewna, który ustawimy tu i tu i tu. Dobra, ten, teraz dirt już można, może się stąd ewakuować. Następne, ostatnie, ostatnie pistony, które będą się znajdowały, będą znajdowały się tutaj na górze. I umieszczamy je dwa tu, dwa tu i wow, wpadłem w dziurę. Zdarza się. I dwa tutaj. I one będą... No i znowu was okłamałem. Za głęboko. Umieściłem je za głęboko. Czego te pistony się nie tłuką tak szybko, jakbym chciał. Yy, za płytko. Przepraszam, nie za, nie za głęboko, za płytko. Czyli musimy się dostać jeszcze tutaj na górę. Jeszcze jeden rządek wybrać tego całego dirtu. I do... Co ja robię? I dopiero teraz ustawiamy pistony. Dwa, kratka odstępu i dwa i OK. Następnie na tych pistonach znowu umieszczamy schodki z jasnego drewna obrócone w taki oto sposób i mi się skończyły, ale to nic, zaraz sobie zrobię nowe. Tak, tak, tak. Dobra, tyle wystarczy. Bum. Mm, mm. Ostatnie takie przymiarki estetyczne, ponieważ to wszystko będzie ruchome. Tak. I ok. I teraz możemy zacząć się powoli zajmować redstone'em. W tym miejscu, tutaj z tyłu na zapleczu, będzie się właśnie znajdowała cała ta elektronika, która będzie tym wszystkim poruszała. I tak jak y, y, jeśli mówimy o y, tych dwóch górnych rządkach y, tych pistonów, one nie będą jakoś specjalnie y, zaawansowane pod tym względem, no to już te, to, to kombo, które będzie wysuwało i chowało pistony na dole, a i owszem. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tu. Następnie, teraz potrzebujemy zrobić coś takiego. Ustawiamy cobble tu, cobble tu. Będziemy używali cobblestone'a tylko właściwie po to, aby yy, Czy na pewno? Czy na pewno? Dobra, zaraz się to wszystko okaże. Tutaj dezelujemy. Robimy tak, tak, tak. Następnie układamy redstone w tym miejscu, ale jeszcze nie. W tym miejscu. To musimy zabrać. Mm, tutaj za chwilę wszystko będzie jeszcze ładniej, estetyczniej. Mm, teraz umieszczamy czerwoną pochodnię i czerwony proszek w następujący sposób. O, tak. I teraz zaczynamy kopać w dół odrobinę, ponieważ tutaj wszystko musi być, przynajmniej chciałbym, <laughs> aby zostało schowane poniżej tej całej linii. Będziemy mieli straszne zaplecze, przydałoby się odkopać jeszcze te pistony, które znajdują się tutaj na dole. Zresztą za chwilę zobaczycie czemu. I jeszcze, czy to już jest koniec? Już prawie. Teraz interesuje nas ten piston. Gdzie on jest? O. Dobra, taki, taki obwód robi. Tak, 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 tak. I tak. Ten piston nas interesuje i ten drugi, który wystrzeliwuje z podłogi razem z Enchanting Table'em, znaczy Enchanting Table'em, z Crafting Table'em. W taki oto sposób to zabieramy. Nie jest nam na razie potrzebne. Ten cobblestone stąd również musi zniknąć. I teraz ciągniemy redstone. Tutaj, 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 tutaj. Następnie y, tworzymy A B, A B, A B, B, nie, Jezu, A B B A switch to się nazywa fachowo. I działa to na zasadzie takiej, że wykorzystujemy taką śmieszną mechanikę, kiedyś to był tylko i wyłącznie glowstone, obecnie jest to również mechanika odwróconych półpłytek, mianowicie taka, że półpłytki nie przepuszczają sygnału z czerwonego proszku w dół, czyli idzie tylko w górę. I oto jest nasz A B B A switch. Za chwilę zresztą zobaczycie, co dalej się z nim zrobi. Oho, oho. Tak, teraz potrzebujemy stworzyć wyjście pewnego rodzaju na górę, ponieważ z tego samego obwodu chcę trochę sterować tymi właśnie pistonami na górze. Ale żeby to było możliwe, najpierw musimy jeszcze tutaj, gdzie jesteśmy? O, tutaj zrobić właśnie ten A B B A switch na górę.
On to do, do, doleci? Nie, za nisko, jest w złym miejscu. O, w tym miejscu. Uj, zepsułem sobie coś. No dobra, nieważne. Tutaj umieszczamy redstone i ten redstone będzie sterował tą czerwoną pochodnią, którą przed chwilą rozwaliliśmy. Tak, co ja robię? Tak, kamień i czerwona pochodnia. W tej chwili opóźnienie jest tam, tu jest o jeden tik teoretycznie dłuższe niż na tej pochodni, więc to się powinno pozwalać chować i wysuwać, tak jak żeśmy to zaplanowali. Ale już widzę, że coś jest nie tak, bo się... A nie, wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. Nie, nie jest dobrze. A, dobra, nieważne, wszystko jest ok. Nie zwracajcie na mnie uwagi, zacząłem kombinować i się to na mnie zemściło. Teraz musimy pociągnąć tutaj obwód z czerwonego proszku na górę w taki sposób, aby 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 wejście jest tu. Dobra, wejście jest tu, bo to jest istotne, nie możemy się pomylić, nie możemy również tych ścieżek zewrzeć w żaden sposób, czyli jeszcze raz, ciągniemy czerwony proszek w to miejsce i ustawiamy, no i właśnie, i musi znajdować się czerwona pochodnia tu. I tu jest coś już, co mi się przestaje zgadzać z moim prototypem, ale to nic, to już się za chwilę okaże dlaczego. Dobra, następnie ustawiamy czerwony proszek. Mm. Czerwony proszek. Mm. A, już chyba wiem, dlaczego jest za wysoko. Mm, jeszcze to tylko zweryfikuję. Tak, bo te pistony, tak prawdę mówiąc, nie musiały być tak wysoko. Tylko niżej. Czy tu? Jeszcze raz to zelujemy. Nie, żeby to miało jakieś znaczenie, ale dobra, just in case, to właściwie po co ja to zniszczyłem. Szybko to muszę naprawić. Mm-hmm. Ciągniemy czerwony proszek tu, następnie tutaj czerwona pochodnia, następnie blok.
Następnie kolejna czerwona pochodnia, ale tutaj na tym bloku. I teraz by się przydało, żeby się stąd wygramolić, prawdę mówiąc, bo musimy dostać się na górę. Gdzie moja siekiera? Musimy się przerąbać. Mm. Następnie, właściwie w jakim by teraz to chcemy stanie? Gdzie to jest? Gdzie jest ten czerwony proszek? Tu, tak? W tym miejscu. Mm. Czyli ok, powiedzmy, że w tej chwili chcemy, aby calutka ta ściana była zamknięta i taki jest jej stan docelowy. Czyli na górze musimy również otrzymać sygnał redstone'owy. Mhm. W tym celu musimy jeszcze się trochę wyżej wgramolić. Tak, tak. I jak to idzie dalej? Mamy tutaj y, czerwoną pochodnię. Coś tu mi nie pasuje do końca, ale jestem pewien, że teraz powinno być jako tako dobrze, ale i tak jeszcze musimy wejść jedną kratkę wyżej, bo muszę wam pokazać rzecz, na którą musicie uważać, tworząc ten system. Niby by się wydawało, że wystarczy pociągnąć ten czerwony proszek tutaj do przodu i już wszystko by było dobrze, prawda? Jednak w momencie, kiedy on będzie się znajdował na tym bloku, czyli bezpośrednio nad tym pistonem, który jest tam opuszczony i wysuwa schodek w miejsce crafting table'a, niestety zadziała coś, co się nazywa magiczny piston i będzie on otrzymywał zasilanie przez dwa bloki powietrza i my tego nie chcemy, to jest bardzo niepożądane, ale wystarczy, że podniesiemy całość o jeden blok do góry i już wtedy będziemy mieli święty spokój. Czyli robimy takiego małego zygzaczka i to właściwie nam rozwiązuje wszelki problem. I teraz w jaki sposób to, cały ten system nam się <clears throat> prezentuje? A, jeszcze potrzebujemy jednej ścieżki zasilającej. Zasilającej te pistony tutaj z sufitu, które wychodzą. Zapomniałem o nich na śmierć, <laughs> że one tu w ogóle są. To po prostu też żadnej wyższej, żadnej wyższej inżynierii tutaj nie ma. Po prostu wystarczy, że pociągniemy ten czerwony proszek po wszystkich blokach, które do nich przylegają. Tędy, tędy, tędy. Na przykład i już się wszystko zaczyna podnosić, bo działa jak należy, bo się po prostu czerwony proszek tutaj pozbierał i, i o to w sumie chodzi, nie mamy nic przeciwko. Jak to teraz wygląda? W tym momencie zwróćcie uwagę, zamyka, może jesteśmy w stanie już tutaj zamknąć sufit, ale nie cobblestone'em. Mm-hmm. Ale nie cobblestone'em, tylko ładnymi, pięknymi deskami. I yy, aha, jeszcze tu yy, dechy.
Tak, tak. I spruce wood plank. Jak to wygląda? Tada! Tylko jeszcze zapomniałem o jednym szczególe. Tutaj muszą znaleźć się skrzynie. <laughs> Tak, tutaj muszą znaleźć się skrzynie i te skrzynie już będzie można również otwierać i zamykać i akurat mi ich wystarczy. O! Również pozostaną jeszcze tylko takie niewielkie kosmetyczne zmiany w stylu na przykład pozbyć się tego kamienia, zatkać tą dziurę jakoś ładnie, zatkać te dziury jakoś ładnie, dostawić doświetlenie, tutaj, tutaj zamknąć, tutaj zamknąć. No i w tej chwili będziemy mieli taki motyw, że ile razy dostarczymy sygnał do tej ścieżki, która znajduje się bezpośrednio pod nami, no to tutaj wszystko się zamknie i będzie ładnie, tylko tutaj jeszcze, o, widzicie, pozostały tylko i wyłącznie takie oto ups, kosmetyczne drobnostki. Z tego, co się orientuję, właściwie równie dobrze mogę użyć dźwigni, bo mamy redstone zaraz pod podłogą. Tu. A, tu są półpłytki, nie mogę nic postawić. Mm. Dajcie mi jeszcze jedną. Zrobimy cały blok. Tada. No niestety strzał podwójny będzie w momencie, kiedy się zamyka yy, crafting table, ale tylko w momencie, kiedy się zamyka. Kiedy się otwiera, jest yy, to wszystko jednocześnie. Tada. No i taki oto będę miał magazyn i w momencie, kiedy będę do niego wchodził, będę miał po prostu taki oto długi pokój bez niczego, bez problemu. I właściwie teraz, kiedy o tym myślę, mogłem to zrobić inaczej. Ta ściana mogła znajdować się o wiele bliżej, na przykład tu albo tu. I wiecie co, chyba ją właśnie w ten sposób przesunę, żeby było fajniej. Ale to już zrobię poza kamerą. Mechanizm działa, nic nie będę przy nim zmieniał, bo i tak to wszystko miało być. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, co o nim myślicie. Oczywiście tu takie ściany będą dwie, co najmniej. O. I jak ktoś ma jakieś pytania, oczywiście w komentarzach pod filmikiem możecie zadawać, postaram się wam odpowiedzieć. To będzie wszystko na dzisiaj w dzisiejszym odcinku Geometrycznej Góry i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!